Czy ma znaczenie, czy posiadasz telewizor czy telewizję? Odpowiedź i wyzwanie w tym odcinku. Zapraszam. Słuchajcie, jakieś dziesięć lat temu zdecydowaliśmy z Łukaszem, że nie będziemy mieć tak zwanej kablówki, ale telewizor w naszym domu był, więc niektórzy byli skonsternowani. Przecież mówicie, że nie oglądacie telewizji, a macie telewizor. Tak, ale to my decydujemy o tym, kiedy i co w nim oglądamy. Zobacz, jeśli masz telewizję kablową i równocześnie masz problem z tym, że zbyt dużo czasu poświęcasz na tego typu rozrywkę i uwaga, to jest nic w tym złego, że dla relaksu oglądamy serial, dla relaksu oglądamy jakiś ciekawy program czy wiadomości. Natomiast przyjrzyj się dzisiaj sobie i swojej rodzinie. Czy nie narzekasz na co dzień na to, że wszyscy zasiadacie na kanapie, każdy wyłącza swój wzrok, nie patrzy na swoich rówieśników, nie rozmawiacie, tylko wpatrujecie się w ekran. Dlaczego to jest takie niebezpieczne? Dlatego, że uciekacie bardzo często od relacji rodzinnych, bardzo często od problemów właśnie w kanały telewizyjne. A w momencie, kiedy posiadasz telewizor i na przykład obecne telewizory mają tą funkcję internetu, prawda? Gdzie sam decydujesz, co oglądasz i o której oglądasz, to naprawdę uwalnia cię od wielu, wielu być może niepotrzebnych zobowiązań. Być może rozrywek, które na co dzień rozpraszają cię od innych ważnych rzeczy. My też oglądamy jakiś serial, my też wybieramy jakiś film ciekawy do obejrzenia, potem sobie o nim rozmawiamy, ale nadal to my, nie posiadając właśnie takiej klasycznej telewizji kablowej, decydujemy o tym, co i kiedy oglądamy. Czyli to nie telewizor determinuje moim czasem wolnym, tylko ja tym zarządzam. Więc takie wyzwanie mam dla Ciebie na dzisiaj. Przyjrzyj się, czy to ma sens w Twoim życiu, czy aby na pewno to, co jest u Was na komodzie bądź wisi na ścianie w postaci szklanego ekranu, nie oddala Cię od być może ważnych obowiązków, które łatwo odepchnąć, bo teraz jesteś zmęczony. Być może oddala Cię od rodziny, bo wyobraź sobie jeszcze taką sytuację, która pewnie jest w niejednym polskim domu, gdzie jest serial, ale masz też dodatkowo telefon w ręku, no bo przecież musisz być na bieżąco. I naprawdę ciężko wtedy taki prawdziwy odpoczynek, a on jest nam naprawdę niezbędny, żeby ładować baterię na kolejny dzień, żeby faktycznie zresetować tą głowę. Więc taka zdrowa równowaga, jak we wszystkim. Takie wyzwanie na dzisiaj. Telewizor czy telewizja? Cześć!